Witamy w The Debate. Dziś na tapet bierzemy, i to bardzo szczegółowo, rundę jesienną w wykonaniu drugiej drużyny ENEA Energii Kozienice. Zespół, powiedzmy sobie szczerze, zakończył ją na ciekawym trzecim miejscu w tabeli radomskiej A-klasy. Mają trzydzieści punktów, czyli dokładnie tyle samo co druga Skaryszewianka, ale jednocześnie, no, mają sześciopunktową stratę do lidera, Iłżanki Kazanów. Ich bilans to dziesięć zwycięstw i trzy porażki przy stosunku bramek czterdzieści siedem do dwudziestu jeden. Wszystkie te dane pochodzą oczywiście z oficjalnych podsumowań klubu. I tu dochodzimy do e, zasadniczego pytania, które dziś sobie stawiamy. Czy ten niezwykle młody zespół, w którym aż roi się od młodzieżowców, jest już gotowy na realną walkę o awans do Ligi Okręgowej, czy może jesień brutalnie obnażyła, że priorytetem wciąż musi być cierpliwy rozwój? Ja będę argumentował, że ta drużyna nie tylko może, ale wręcz powinna walczyć o awans, bo udowodniła, że ma najwyższy potencjał w całej lidze.
A ja z kolei postaram się dowieść, że chociaż ten potencjał jest, no, niezaprzeczalny, to rażące wahania formy i brak stabilności pokazują, że myślenie o awansie jest chyba jednak przedwczesne. Uważam, że celem nadrzędnym musi pozostać hartowanie tej młodzieży. A awans, jeśli przyjdzie, będzie tylko miłym bonusem, a nie celem samym w sobie.
Dobrze, to zacznijmy od tego, co jest najnamacalne, czyli od miejsca w tabeli. Trzecia lokata, sześć punktów straty do lidera. Na pierwszy rzut oka, no, może się wydawać, że to spory dystans. Ale dla mnie kluczowy jest kontekst, a mianowicie fakt, że Energia dwa jako jedyna drużyna w całej stawce potrafiła pokonać Iłżankę Kazanów i to na jej terenie. To wiesz, to nie jest przypadek. Dla tak młodego, rezerwowego zespołu to jest sygnał, że ich maksymalny poziom, ten ich sufit, jest zawieszony wyżej niż u kogokolwiek innego w tej lidze. To zwycięstwo pokazuje, że w bezpośrednim starciu, w meczu na szczycie oni potrafią być najlepsi. Sześć punktów to jest dystans, który przy takim potencjale jest jak najbardziej do odrobienia na wiosnę. To jasny dowód, że ten zespół jest gotowy na największe wyzwania.
Rozumiem tę perspektywę i absolutnie doceniam wagę zwycięstwa z liderem. Naprawdę. Ale właśnie dlatego, że potrafili tego dokonać, mm, trzeba zadać fundamentalne pytanie. Skąd w takim razie wzięła się ta sześciopunktowa strata? Odpowiedź jest, no, prosta i chyba trochę bolesna. Z trzech porażek w innych meczach. I to właśnie one, a nie ten jeden spektakularny triumf, pokazują prawdziwy obraz sytuacji.
Wiesz, kluczem do awansu w A-klasie nie są pojedyncze heroiczne zrywy, ale żelazna regularność, unikanie wpadek. Można wygrać bitwę z generałem, a potem przegrać wojnę z trzema kaprałami. I mam wrażenie, że właśnie to się tutaj wydarzyło. Ta strata nie wzięła się znikąd, jest po prostu efektem braku stabilności, która jest, no cóż, piątą achillesową tej drużyny.
Ale ta niestabilność, o której mówisz, ma bardzo konkretne źródło. Spójrzmy na liczby, bo one mówią same za siebie. Mamy tu rażącą dysproporcję między meczami u siebie i na wyjeździe. W Kozienicach Energia to jest prawdziwa twierdza. Tu nie ma dyskusji. Sześć meczy, komplet osiemnastu punktów, bilans bramkowy trzydzieści jeden do pięciu. To jest poziom mistrzowski. To jest fundament, na którym można zbudować całą rundę wiosenną. Trener w wywiadach podkreślał rolę pełnych trybun, tej wyjątkowej atmosfery i widać, że to dodaje skrzydeł tej młodzieży. Z kolei na wyjazdach jest gorzej, to prawda. Cztery wygrane, trzy porażki, bramki szesnaście do szesnastu. Ale czy to nie jest, no, naturalne dla tak młodego zespołu? Oni się uczą grać w trudnych warunkach. Najważniejsze, że mają bazę, twierdzę, która jest nie do zdobycia. A doświadczenie wyjazdowe przyjdzie z czasem.
Tylko że liga to nie jest suma dwóch osobnych tabel domowej i wyjazdowej. To jest jeden spójny maraton. I ten bilans wyjazdowy to dla mnie nie jest coś, co można zbyć, mówiąc doświadczenie przyjdzie. Stosunek bramek szesnaście strzelonych do szesnastu straconych to jest, no, czerwona lampka alarmowa. To pokazuje całkowity brak równowagi. Drużyna, która myśli o awansie, nie może tracić na wyjazdach średnio ponad dwóch bramek na mecz. I zastanówmy się, dlaczego tak jest. Czy to jest tylko brak wsparcia kibiców? A może ich styl gry, ten oparty na wysokim pressingu i młodzieńczej fantazji, świetnie funkcjonuje na dobrze przygotowanym boisku u siebie, a kompletnie się załamuje na mniejszych, trudniejszych murawach, gdzie trzeba zagrać bardziej cynicznie, bardziej siłowo? To dla mnie obnaża pewien brak dojrzałości taktycznej i mentalnej, a nie tylko brak doświadczenia. Na trudnych terenach wygrywa się ligę, a Energia na razie, no, tego nie potrafi.
Ale czy ta chwiejność nie jest jakby wpisana w D N A tego projektu? Mówimy o skrajnościach. Z jednej strony mamy najwyższe zwycięstwo w całej rundzie. dziesięć do dwóch z rezerwami Prochu Pionki to była absolutna demonstracja siły ofensywnej, pokaz tego, co ta drużyna potrafi, gdy zaskoczy. Z drugiej strony najdotkliwsza porażka dwa do siedmiu z wiceliderem, Skaryszewianką. I co jest dla mnie kluczowe w tej historii? Reakcja. Po tej klęsce, po tym upokorzeniu wielu mogłoby się załamać, a oni, wiesz, zaledwie dwa tygodnie później jadą na teren niepokonanego lidera i wygrywają. To nie świadczy o słabości, ale o niesamowitej sile charakteru. Porażka ze Skaryszewianką była bolesną, ale być może potrzebną lekcją.
Pokazała, nad czym trzeba pracować. Ale odpowiedź na tę lekcję była mistrzowska. To pokazuje, że zespół potrafi się uczyć na błędach w ekspresowym tempie.
Ja jednak nie potrafię przejść do porządku dziennego nad wynikiem dwa do siedmiu w meczu z bezpośrednim rywalem do awansu. To nie była zwykła porażka, to był taktyczny i mentalny nokaut. Zgoda, potencjał ofensywny jest gigantyczny, ale co z tego, skoro w meczu o wysoką stawkę defensywa y, przestaje istnieć? To pokazuje, że pod dużą presją cała organizacja gry, cały system może się kompletnie posypać. Wygrana z Iłżanką była świetną reakcją, mhm, ale katastrofa ze Skaryszewianką pokazała, jak krucha jest ta drużyna, gdy rywal postawi twarde warunki i obnaży jej braki w obronie. To nie jest kwestia jednej lekcji, to jest problem systemowy, który ujawnia się w kluczowych momentach. Nie można budować myśli o awansie na fundamencie, który potrafi się tak spektakularnie zawalić.
I ta cała dyskusja o wahaniach formy prowadzi nas prosto do serca tego projektu, czyli jego filozofii. Średnia wieku w meczach ligowych to zaledwie dziewiętnaście przecinek siedemnaście lat. W kadrze jest dwudziestu siedmiu młodzieżowców na trzydziestu zawodników. To najmłodszy zespół w lidze. I tu właśnie leży klucz. Czy my w ogóle powinniśmy ich oceniać przez pryzmat stabilności, która jest domeną doświadczonych drużyn? A może właśnie ta młodzieńcza fantazja i odwaga, która prowadzi do wyników dziesięć dwa i dwa siedem, jest największą siłą? Trener w jednym z wywiadów powiedział jasno, że celem jest wygrywanie każdego meczu oraz rozwój zawodników. Zwróć uwagę na to oraz. Te dwie rzeczy się nie wykluczają, one się wzajemnie napędzają. A koronnym dowodem na słuszność tej drogi jest właśnie to zwycięstwo z Iłżanką, odniesione najmłodszym składem w historii rezerw ze średnią wieku siedemnaście przecinek dwa lata. To jest coś absolutnie, no, niezwykłego. Wynik jest tu naturalną konsekwencją postawienia na jakość i odwagę tej młodzieży. Zgoda, ale w tym samym wywiadzie trener mówi też coś bardzo ważnego, że wyniki są efektem dobrze wykonywanej pracy, a nie celem samym w sobie. To jest subtelna, ale dla mnie kluczowa różnica. To pokazuje, że nadrzędny jest proces, a nie natychmiastowy sukces. Prawdziwym testem tego projektu nie będzie to, czy awansują w tym sezonie, ale ilu z tych dwudziestu siedmiu młodzieżowców za rok, dwa trafi do pierwszej drużyny i tam będzie odgrywać ważną rolę. Na razie wynik sportowy w A-klasie jest imponujący, ale czy ta presja walki o awans, którą chcesz na nich nałożyć, nie zaburzy tego podstawowego celu? Czy ta drużyna jest gotowa mentalnie na grę o wszystko na wiosnę, czy może lepiej dla niej, żeby rozwijała się w swoim tempie bez tej dodatkowej presji?
Bo te porażki na wyjazdach i wynik dwa do siedmiu sugerują, że presja ich raczej paraliżuje, a nie motywuje.
A ja uważam, że nic tak nie rozwija jak gra o stawkę. Ale poruszmy inny ciekawy aspekt – skuteczność. Najlepsi strzelcy zespołu, Konrad Marchewka i Tomasz Miłosz, zdobyli po dziewięć bramek. Dla porównania, lider strzelców ligi Adrian Heda z Iłżanki ma na koncie aż dwadzieścia siedem trafień. Czy brak jednego dominującego snajpera to nie jest przypadkiem ogromny atut Energii? Siła ofensywna rozkłada się na wielu graczy. Jest jeszcze Pawlik z sześcioma golami, Salamon i Wasiński po pięć. To jest model, który widzimy w nowoczesnym futbolu. Atak jest nieprzewidywalny. Przeciwnik nie może skupić się na wyłączeniu z gry jednego zawodnika, bo zagrożenie nadchodzi z każdej strony. To także sprawia, że drużyna jest odporna na słabszą formę czy kontuzję jednego strzelca. To jest dowód na siłę kolektywu, a nie poleganie na indywidualnościach. To jest bardziej zrównoważony i perspektywiczny model budowania ataku.
To piękna, nowoczesna teoria, ale praktyka w realiach A-klasy bywa brutalna. W decydujących momentach sezonu, w meczach o wszystko, kiedy gra się nie klei, a drużyna potrzebuje impulsu, potrzebny jest snajper z instynktem zabójcy. Ktoś, kto z połowy sytuacji strzeli gola. Ktoś, do kogo można zagrać długą piłkę z nadzieją, że sam wygra pojedynek i skończy akcję. Rywale w walce o awans mają takich zawodników. Wspomniany Czeda w Iłżance z dwudziestoma siedmioma golami, Skóra z Chomentowa ma piętnaście. To są ludzie, którzy w pojedynkę potrafią wygrać mecz. Czy w Energii jest ktoś taki? Obawiam się, że w kluczowym momencie, w osiemdziesiątej piątej minucie meczu o awans, może zabraknąć takiego lidera ofensywy, który weźmie na siebie ciężar odpowiedzialności. Rozłożenie jej na wielu jest świetne, gdy wszystko idzie gładko. Pod presją szuka się lidera, a w ataku Energii go, szczerze mówiąc, nie widzę.
Skoro mówimy o liderach, to jest w tej drużynie postać absolutnie wyjątkowa, która przeczy tezę o braku stabilności. Chodzi o Piotra Miłosza. Chciałbym się na chwilę zatrzymać przy tym nazwisku, bo jego statystyka jest porażająca. Rocznik dwa tysiące ósmy, powtórzę dwa tysiące ósmy, jako jedyny zawodnik w kadrze zagrał wszystkie tysiąc sto siedemdziesiąt minut w tej rundzie. Od pierwszej do ostatniej minuty każdego meczu. To jest coś niebywałego w tym wieku. Jakie jest jego znaczenie? Moim zdaniem fundamentalne. To jest kręgosłup, opoka i mózg tej młodej drużyny. Jego stała obecność świadczy o niezwykłej dojrzałości taktycznej, odporności fizycznej i gigantycznym zaufaniu sztabu. To jest fundament, na którym zbudowana jest cała ta ofensywna, ryzykowna konstrukcja.
Nie ma dwóch zdań. Jego rola jest kluczowa i chłopakowi należą się ogromne brawa. Ale to, co przedstawiasz jako atut, ja widzę również jako ogromne ryzyko.
Co się stanie w przypadku jego kontuzji albo, co bardziej prawdopodobne w A-klasie, pauzy za żółte kartki? Tak duże uzależnienie od jednego, choćby najlepszego i najbardziej dojrzałego, ale wciąż bardzo młodego zawodnika jest strategicznie niebezpieczne. To pokazuje, że być może brakuje alternatywy na podobnym poziomie. Plan B na wypadek jego absencji może po prostu nie istnieć. I to może się okazać bardzo kosztowne w decydujących meczach rundy wiosennej. Jeden niefortunny faul może wykluczyć kluczowego gracza i zburzyć całą misterną układankę trenera. To jest poważne zagrożenie.
Zostawmy na chwilę ligę, bo była też piękna przygoda w Pucharze Polski, która moim zdaniem daje ostateczną odpowiedź na pytanie o potencjał tej drużyny. Zespół dotarł aż do czwartej rundy na szczeblu okręgu. Po drodze rozbił wyżej notowaną akcję Jastrzębia cztery do zera, a z rezerwami ekstraklasowego Radomiaka grającymi w lidze okręgowej odpadł dopiero po rzutach karnych, po heroicznym meczu zakończonym wynikiem trzy do trzech. Czy to nie jest ostateczny dowód, że potencjał tego zespołu wykracza daleko poza A-klasę? Strzelenie trzech bramek drużynie będącej bezpośrednim zapleczem klubu z ekstraklasy to jest jasny sygnał, że ci chłopcy mają jakość, by z powodzeniem rywalizować o poziom wyżej już teraz.
Pojedynkiem meczu, kiedy wszystko zagrało i nie ciążyła na nich presja ligowych punktów. Nikt im tego nie odbierze. Ale, no wiesz, puchar rządzi się swoimi prawami. To są rozgrywki, w których często decyduje dyspozycja dnia, odrobina szczęścia. Liga to brutalny maraton, który przez dwadzieścia sześć kolejek weryfikuje nie maksymalny potencjał, ale stabilność, regularność i odporność mentalną. A to jest właśnie to, z czym Energia ma największy problem. Pucharowy sukces jest świetnym prognostykiem, dowodem na wysoki sufit. Ale nie może przesłonić problemów z ligową nieregularnością. To są dwie różne bajki. Wygrana w pucharze nie sprawi, że nagle zaczną wygrywać trudne mecze na wyjazdach w lidze.
Dobrze, zbierzmy to wszystko razem. Jaka jest więc ostateczna ocena tej rundy i prognoza na wiosnę? Czy Energia dwa jest gotowa na realną walkę o awans do okręgówki? Moim zdaniem jest nie tylko gotowa, ale to powinien być jej główny cel. Pozycja w tabeli, bezpośrednie zwycięstwo z liderem, fenomenalna postawa w pucharze, twierdza na własnym stadionie, to wszystko to potwierdza. Kolejnym naturalnym krokiem w rozwoju tych chłopaków jest nauczenie się gry pod presją o najwyższą stawkę. Oni już udowodnili, że mają umiejętności. Teraz muszą udowodnić, że mają mentalność, by robić to regularnie. A tego nauczą się tylko walcząc o awans, a nie grając o rozwój.
A ja pozostanę przy swoim. Potencjał jest ogromny, ale gotowość na awans zweryfikuje dopiero runda wiosenna, a zwłaszcza te najtrudniejsze mecze wyjazdowe. Uważam, że priorytetem powinno pozostać to, co sugerował trener – przygotowanie zawodników do gry w pierwszej drużynie. Walka o awans, oczywiście, niech walczą, ale nie za wszelką cenę. Nie można dopuścić, by presja wyniku spaliła tych młodych chłopaków i zahamowała ich rozwój.
Kluczowe jest ustabilizowanie formy, znalezienie równowagi między domem a wyjazdem. Jeśli to się uda, awans może być tego naturalną konsekwencją, ale jeśli postawią awans jako cel nadrzędny, presja może ich zmiażdżyć, co widzieliśmy w meczu ze Skaryszewianką.
W takim razie na koniec, jakie jest najważniejsze zadanie dla drużyny i sztabu na przerwę zimową? Z mojej perspektywy to utrzymanie ofensywnego, odważnego stylu gry i tej radości, którą widać na boisku. Ale trzeba do tego dołożyć większą dyscyplinę taktyczną w obronie, żeby wyeliminować te momenty, gdy tracą kontrolę nad meczem. Praca nad schematami defensywnymi i dalsze budowanie kolektywu oraz pewności siebie, bo zwycięstwo z Iłżanką pokazało, że sufit mają zawieszony bardzo, bardzo wysoko.
A moim zdaniem absolutnie kluczowa będzie praca nad sferą mentalną i taktyką na mecze wyjazdowe. To jest zadanie numer jeden. Trenerzy muszą znaleźć sposób, by przenieść tę jakość, pewność siebie i organizację gry z meczów domowych na boiska rywali. Nauczyć ich, jak grać pod presją, na trudnym terenie, kiedy publiczność jest przeciwko nim, a boisko nie pomaga. Muszą wypracować alternatywny, może bardziej pragmatyczny styl gry na takie mecze. Jeśli tego nie zrobią, nawet najlepsza gra u siebie nie wystarczy do awansu. To jest absolutny klucz do sukcesu na wiosnę.
Z jednej strony mamy więc obraz drużyny o ogromnym, udokumentowanym potencjale, grającej ofensywny futbol, której projekt młodzieżowy przynosi wymierne sukcesy i ekscytuje kibiców. To jest spojrzenie na to, czym ten zespół może być w najlepszym wydaniu.
A z drugiej mamy wyzwania związane ze stabilizacją formy, grą na wyjazdach i radzeniem sobie z presją. To jest spojrzenie na to, czym ten zespół jest tu i teraz, ze wszystkimi swoimi słabościami. Wiosna pokaże, która z tych dwóch twarzy jest tą prawdziwą. Jedno jest pewne, czeka nas pasjonująca runda.